Szybki i prosty przepis na pyszne śledzie.
Do przygotowania tych śledzi potrzebujemy około 4 filetów już wymoczonych matjasów. Mam przygotowaną jedną cytrynę i jedną cebulę. Cebulę kroję na pół i w cienkie półplasterki. Następnie zgniatam dłonią, żeby odrobinę zmiękła. Cytrynę również kroję w bardzo cienkie plasterki. Do półlitrowego słoika wrzucam najpierw trochę cebulki, jeden filet pokrojony w kąski takie na raz, na to 2 liście laurowe, 2 ziela angielskie, kilka kulek kolorowego pieprzu i cytryny. Jak macie gdzieś w cytrynie widoczne pestki, to je wyciągnijcie. I kolejna warstwa, dokładnie taka sama, aż do końca słoika. Na przemian. Cebula, cytryna, śledź i przyprawy. Tak przygotowane śledzie zalewamy oliwą z oliwek. Najlepiej jak jest dobrej jakości. Poruszam jeszcze nożem, żeby ta oliwa doszła wszędzie. Śledzie wstawiamy do lodówki i po jednym lub dwóch dniach będą dobre, jak trochę przejdą smakiem. Smacznego!